Wierzyła w siłę muzyki. Odeszła spokojnie, otoczona rodziną, czytamy w komunikacie Pałacu Buckingham. Katharine Worsley zostanie zapamiętana jako stała bywalczyni turniejów tenisowych na Wimbledonie, gdzie wręczała trofea. Szczególnie znany jest moment, gdy w 1993 roku pocieszała płaczącą po przegranej Janę Nowotną, a 5 lat później wręczyła jej puchar zwycięstwa. Księżna była wielką miłośniczką muzyki, wspierała organizacje charytatywne z nią związane i uczyła muzyki w szkole podstawowej w Hull. Uczniowie znali ją jako panią Kent i nie wiedzieli o jej królewskim pochodzeniu. Mówiła o mocy muzyki, która daje pewność siebie i wiarę w siebie. Założyła również organizację charytatywną, aby pomóc młodym ludziom w dostępie do nauki gry na instrumentach. Przeszła na katolicyzm. W swoim życiu obrała indywidualną drogę. W 1994 roku przeszła na katolicyzm, co było pierwszą taką konwersją w rodzinie królewskiej od ponad 300 lat. Została wolontariuszką w organizacji charytatywnej pomagającej bezdomnym. W późniejszych latach zrezygnowała z używania tytułu jej królewskiej wysokości, aby bardziej skupić się na pracy na rzecz edukacji muzycznej. Urodziła się jako Katharine Worsley i pochodziła z arystokratycznej rodziny z Yorkshire. W 1961 roku poślubiła księcia Kentu. Okres żałoby. Król Karol został poinformowany o jej śmierci w czwartek wieczorem, po czym ogłoszono okres królewskiej żałoby. Premier Keir Starmer złożył jej hołd, podkreślając, że księżna Kentu wnosiła współczucie, godność i ludzki dotyk do wszystkiego, co robiła. Data pogrzebu nie została jeszcze ogłoszona, ale prawdopodobnie będzie to msza katolicka, zgodnie z wyznaniem księżnej. Katharine Worsley pozostawiła męża, księcia Kentu, który ma 89 lat oraz dwoje synów i córkę. Marek z Louvois, KS Info.